Powoli już tracę do ciebie cierpliwość, ale powtórzę to po raz ostatni. Masz odwołać jej tą karę śmierci.
Mówiłam wam już, że nie mogę tego zrobić. Dostaliśmy za dużo dowodów i nawet jeśli bym chciała, nie mogę tego zrobić.
W takim razie kto dostarczył wam te dowody?
Nie mogę wam powiedzieć.
To już twój wybór. Wiesz, jeśli i tak nic nam nie powiesz, pozbędziemy się ciebie za jakiś czas. W tym samym miejscu znajdzie się któryś z twoich przyjaciół i być może on okaże się bardziej przydatny.
Chciałabym jakoś wam pomóc, ale ja nic nie wiem.
Nic nie wiem, nic nie wiem. Czy istnieje w tym mieście ktoś, kto cokolwiek wie? Kto do cholery dostarczył wam te dowody?
Ja naprawdę nic nie wiem. Nie zajmuję się tą sprawą. Musiałabym zapytać kogoś wyższego stopniem.
Kogo? W takim razie kto się tym zajmuje?
Natalie Reiner.
No i widzisz? Jednak coś wiesz. Więc teraz grzecznie się z nią skontaktujesz i dopytasz, kto dostarczył wam te dowody.
Nie mogę i tak nic mi nie powiedzą.
A to niby dlaczego?
Mówiłam wam już, policja zwraca uwagę tylko i wyłącznie na rangi. Mam za niski stopień.
W takim razie raczej już do niczego nam się nie przydasz. Przyprowadzić mi tu panią Reiner.
Błagam, zostawcie mnie! Obiecałaś, że jeżeli będę współpracować, to mnie wypuścicie.
Niestety nie byłaś wystarczająco przydatna. Słodkich snów, aniołku.
Wypuśćcie mnie, błagam! Ja... ja nie chcę umierać!
Memento mori.